Siemano, yy, nazywam się Manu Playes. Dzisiaj nagram pierwszy odcinek, ale to jest tylko przywitanie z YouTube'em. Yy, będę nagrywał filmiki oczywiście zależne. Yy, napiszcie mi w komentarzach jakie. Na razie będę nagrywał pięć, cztery, zaraz zobaczcie. Unturned, czy tam Unturned, jak to tam się mówi. FIFA piętnaście. Yy, fu, przepraszam, FIFA World. Chociaż FIFA piętnaście też bym nagrywał, na razie na kompa nie chodzi, mam za słabego. Ale to jeszcze będę miał nowego kompa za, za niedługo i to będę nagrywał. Yy, FIFA Unturned. Z Futwiza będę otwierał paczki i będę robił składy. Yy, no i na razie to to będę robił. A więc tak piszcie mi w komentarzach, co chcecie, żebym nagrywał, to ja... Aha, i oczywiście z C S a będę nagrywał, nie z C S A G O, bo na razie go nie, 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 nie mogę kupywać. Po prostu nie chcę wydać pieniędzy na C S a. Będę C S A jeden sześć nagrywał. Yy, a więc dajcie łapkę pod którymś filmikiem, dawajcie mi łapki, bo wiem, co będzie chcieć, gdzie wie-, będzie najwięcej łapek. Wtedy wiem, że, y, ten filmik najbardziej lubicie. Yy, no i łapek. I pamiętajcie, za, za dobry film, jak wam się spodoba, suba poproszę. No i piszcie w komentarzach, jak mówię, co chcecie, żebym nagrał. Oczywiście pobiorę, jak nie mam, czy coś. I nagram wam ten filmik. A więc siema.